Tutaj ja tak naprawdę bardzo cieszę się z tej wizyty, że szef ukraińskiego rejestru przyjechał tu do, do Polski, ponieważ w ubiegłym roku zawarliśmy umowę, ogólną umowę i dzisiaj są jakieś konkrety, konkretne kroki dlatego, żeby ta współpraca rozwijała.
Taką konkretną realizacją jest zaoferowanie właśnie dziś miejsca pod dachem Polskiego Rejestru Statków, miejsca na otwarcie przedstawicielstwa małego biura ukraińskiego rejestru. Drugim konkretem jest właśnie uzgodnienie przeprowadzenia wspólnego seminarium, seminarium dotyczącego nowości, in, in, innowacyjności w okrętownictwie, dotyczącego nowych wymagań, przekazania wiedzy.
Продовжуємо співпрацю з польським регістром судноплавства в рамках нашої підписаної угоди, генеральної угоди ще в січні місяці. Також ми продовжили співпрацю по дуальному класу, підписали угоду у травні місяці. І сьогодні ми проговорили вже конкретні плани на майбутнє, вже співпраця пішла на рівні відділів, департаментів і так далі.
Jako przedstawiciel Polskiego Forum Technologii Morskich muszę z dużą satysfakcją stwierdzić, że dzisiejsze spotkanie jest niezwykle istotne i ważne dla dalszej współpracy. Tworzymy bardzo solidne podstawy do projektowania i budowy statków. Współpraca biur projektowych polskich, ukraińskich i szczególnie ukraińskiego i polskiego rejestru statków jest gwarantem dalszej solidnej i ciekawej współpracy.